Wejdź do swojego zamówienia. Kliknij Dodaj plik pod widokiem produktu. Kliknij Dodaj plik. Wybierz plik PDF ze swoim projektem oraz potwierdź ładowanie pliku. Nasza baza automatycznie sprawdzi poprawność wgranej pracy. Mailem otrzymasz raport. Po pomyślnej weryfikacji pojawia się miniaturka produktu. Kliknij pod nią Do akceptacji. Zaznacz poszczególne strony zamówienia i każdorazowo kliknij zielone Akceptuj. Po zaakceptowaniu zmienia się miniaturka produktu. Teraz przejdź ponownie do zamówienia, aby sfinalizować dostawę.